Uroczyście wmurowano kamień węgielny pod budowę Zakładu Zagospodarowania Odpadów w Olszowie. W ciągu 2 miesięcy od podpisania umowy na budowę głównego obiektu spółki Inwestor, Zakładu Zagospodarowania Odpadów w Olszowie, korporacja budowlana Dorako z Gdańska wykonała pierwsze prace ziemne i fundamentowe. Tempo prac jest bardzo duże, teren zmienił się nie do poznania. Na uroczyste wmurowanie kamienia węgielnego w fundamenty głównego budynku zakładu zaproszeni zostali wszyscy przedstawiciele udziałowców spółki. W uroczystości wzięła także udział senator Andżelika Możdżanowska, członek zarządu województwa wielkopolskiego Tomasz Bugajski, prezes Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej Hanna Grunt oraz przedstawiciele wykonawców i samorządów lokalnych. Gości przywitał prezes spółki Tomasz Spychalski, który przedstawił poszczególne etapy przygotowań do budowy głównego obiektu spółki.
Dzisiejszy dzień jest dla nas dniem symbolicznym. Jest to wmurowanie kamienia węgielnego pod zakład zagospodarowania. Jest to najważniejsze zadanie w realizacji naszego projektu. Wieńczy to 3 lata naprawdę ciężkiej pracy, mozolnej i skupiania się tutaj na celu, jakim jest modernizacja tego systemu gospodarki odpadami.
Ostatni etap budowy pochłonie 51 milionów złotych i ma zakończyć się w sierpniu 2014 roku po 13 miesiącach prac budowlanych. Jeszcze przed zimą planuje się wybudować halę sortowni i halę kompostowania. Pozostałe roboty, które można wykonać w środku, będą prowadzone zimą, tak aby na wiosnę, w maju przystąpić do rozruchów technologicznych. Technologia, którą zastosowano, ma pozwolić na odzysk co najmniej 50% surowców wtórnych z dostarczanych śmieci. Pozwoli to już za rok spełnić dyrektywy unijne, które będą obowiązywać od 2020 roku. Zakład w ciągu roku będzie w stanie przyjąć 40 tysięcy ton odpadów. Do tej pory powstała płyta kompostowania wraz ze wszystkimi instalacjami niezbędnymi do zapewnienia funkcjonowania tej płyty, łącznie ze zbiornikami na odcieki, przepompowniami, siecią kanalizacji deszczowej. Zakupione zostały także maszyny, ładowarka teleskopowa oraz sito mobilne, które będzie służyć do przesiewania frakcji biologicznej na placu kompostowania. Zrekultywowano już dwa składowiska odpadów w Doruchowie i w Dziadowej Kłodzie. Na rekultywację czeka jeszcze 5. Spółkę czeka jeszcze budowa punktu przeładunkowego w miejscowości Smolno. Akt erekcyjny odczytał prezes Tomasz Spychalski.
Wszem i wobec, a także każdemu z osobna wiadomym się czyni, że w dniu dzisiejszym uroczyście akt erekcyjny pod budowę zakładu zagospodarowania odpadów w miejscowości Olszowa wmurowany został. Niniejszym aktem rozpoczęto ważny etap w tworzeniu kompleksowego systemu gospodarki odpadami dla mieszkańców południowej Wielkopolski oraz części powiatu oleśnickiego. Powstaje tu zakład zagospodarowania odpadów z inicjatywy 13 lokalnych samorządowców. Gminy Baranów, gminy Bralin, gminy Doruchów, gminy Dziadowa Kłoda, gminy Kępno, gmina Łęka Opatowska, gminy Międzybórz, gminy Oleśnica, miasta Oleśnica, gminy Perzów, gminy Rychtal, gminy Syców oraz gminy Trzcinica.
Gminy te w 2008 roku podpisały porozumienie międzygminne dotyczące budowy zakładu zagospodarowania odpadów. W 2010 roku inwestor Kępno Spółka ZO podpisała umowę na realizację projektu pod nazwą Modernizacja systemu gospodarki odpadami na terenie południowej Wielkopolski oraz części powiatu oleśnickiego. Koszt całego projektu to 83 179 434 zł i 93 grosze, z czego aż 49 436 050 zł i 12 groszy pochodzić będzie ze środków Unii Europejskiej. Nowoczesny zakład będzie obejmował m.in. instalacje do mechaniczno-biologicznego przetwarzania odpadów, kompostownię, punkt dobrowolnego gromadzenia odpadów oraz kwaterę odpadów innych niż niebezpieczne i obojętne.
Do symbolicznego wmurowania kamienia węgielnego zaproszono wszystkich przybyłych gości. Zakład Zagospodarowania Odpadów służyć bowiem będzie wszystkim mieszkańcom gmin zrzeszonych w spółce Inwestor.